Witam serdecznie, Paweł Grzech z paweł grzech kropka p l. Dzisiaj chciałem Ci powiedzieć, to będzie krótki film wideo, chciałem Ci powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, której dużo osób niestety nie potrafi zrozumieć. Chodzi mi o osoby, które chcą zarabiać w internecie, zaczynają, stawiają swoje pierwsze kroki. Otóż chodzi o to, że programy partnerskie, marketingi sieciowe, różne inne produkty, to tak naprawdę nie jest Twój biznes. Twoim biznesem po pierwsze jesteś Ty sam, czyli Twoja marka, Twoje imię i nazwisko, i po drugie lista kontaktów, czyli marketing sieciowy, programy partnerskie nie mają znaczenia. Najważniejsze jesteś Ty i lista kontaktów. Codziennie, nieustannie, jak taki automat musisz budować swoją listę kontaktów. Obojętnie co robisz, czy wkleisz jakiś post na Facebooku, buduj listę kontaktów. Rozmawiasz ze znajomymi, buduj listę kontaktów. Jesteś gdzieś na jakiejś wycieczce, kładź wizytówki tam, gdzie możesz, z linkiem do Twojej strony. Cały czas budujesz listę kontaktów. Jeśli nie będziesz mieć swojej listy, to tak naprawdę nie będziesz mieć biznesu. Lista kontaktów to podstawa, musisz od tego zacząć nieustannie. Na początku ona nie będzie oczywiście duża, musisz zaczynać stopniowo, ale pamiętaj, lista kontaktów to Twój biznes. Jeśli masz dobrą listę kontaktów, dobrze zbudowaną i w miarę już dużą, to jednym mailem, jednym mailem, dwoma, trzema mailami jesteś w stanie naprawdę pozyskiwać bardzo dużo partnerów do swojego biznesu, do swoich programów partnerskich, ale nie do jednego, ale do kilku przeróżnych programów partnerskich. Możesz tak wszystko ustawić, stworzyć sobie takie tunele sprzedażowe, że na automacie, automatycznie jesteś w stanie budować, promować nawet pięć, sześć, siedem różnych programów partnerskich, niezależnie od siebie. Ja właśnie tak robię, wszystko mam ustawione praktycznie na automacie i rozdzielam po prostu wszystko w autoresponderze w taki sposób, aby stopniowo promować każdy program po kolei. Ok, to na tyle. Niedługo, za kilka dni, nagram kolejny film, gdzie będę Ci pokazywał już konkretnie, od czego zacząć, jak zacząć właśnie budować swoją listę kontaktów, jak poruszać się po mediach społecznościowych, jak na właśnie na mediach społecznościowych, na Facebooku, na Google plus, na Twitterze budować swoją listę kontaktów. To są takie proste czynności, które będziesz wykonywać każdego dnia, rano i wieczorem. Ok, na dzisiaj to tyle. Jestem teraz na mojej działce, gdzie właśnie kończę budować swój dom. To jest właśnie wynik pracy w marketingu internetowym, promowaniu programów partnerskich i właśnie dzięki liście kontaktów jestem w stanie zarabiać w internecie, zbudować dom, niedługo tu zamieszkać. Pomogę Ci też to osiągnąć. Chcę pomóc jak, te, jak największej ilości osób do, również zarabiać dobre pieniądze w internecie, pięciocyfrowe kwoty miesięcznie i niedługo to osiągniemy wspólnie. Ok, na dzisiaj to wszystko. Widzimy się już za kilka dni. Cześć.